Cześć, witam na moim kanale. Dzisiaj dość nietypowo, bo odkryłam magię K-pop, kupno, sprzedaż, wymiana i przepadłam. Ogólnie zebrałam to może w ciągu paru dni, no przed świętami, po świętach, no i dzisiaj odebrałam kolejne, więc stwierdziłam, że co będę czekać na kolejne moje albumy, które przyjdą. Bóg wie kiedy. Jak mogę odpakować karty? Głównie tu jest Namjoon i Kyungsoo, także możemy zaczynać w sumie. Ogólnie dziękuję wszystkim za sprzedaż. Jest też wymiana. Wymieniłam swoje na przykład Chan, czy mógłbyś? Chan? Prze, prze, przestań. Wymieniłam s, y, swojego y, Yoongiego i pocztówkę. Także Chan, na litość boską, co ty robisz? Od kiedy ty jesteś taki aaa, dziamdziaku jeden? Dziamdziaku jeden. Dobra. Okej. O Jezu, jaka w ogóle słodka ta tasiemka. Hop. I ziup. I ziup. I ziup. A, to jest mój Namjoon! A, wreszcie Namjoon. Cześć, chłopie. Boże. Widzimy się. O, właśnie tego Namjoona wymieniłam za mojego Yoongiego. Z właśnie też z B Deluxe. Nie Deluxe. Essential? Tak myślę? O, o, proszę bardzo. Jaki Namjoon. Czy możemy dostać skupienie na Namjoonie? O, proszę bardzo. Pięknie. Super. To mamy Namjoona. A, dobra, lecimy dalej. Co my dalej mamy? Dalej mamy tu. Nie pamiętam co już, gdzie i tak. Wiem, że na pewno Namjoon jest z wymiany. To był mój Yoongi, poszedł właśnie na część tego. Uuu, jakie urocze! Jaka mała reklamóweczka! O, z tą dziewczyną wymieniłam w ogóle, czyli kupiłam od niej najpierw raz, po czym pisze do mnie tydzień później, że ma jeszcze innego Kyungsoo do sprzedania i czy chciałabym. Ja stwierdziłam, czemu by nie? Co, co mi stoi na przeszkodzie? Więc yy, kupiłam od niej też kolejną kartę. I więc od niej będzie zaraz jeszcze jedna paczuszka. Uwaga, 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 żeby, żeby tylko nie zniszczyć nic. Omg, omg. Halo. O.
Mm, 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 mm. O mój Boże. Okej. O, dziękuję za zakup. Daj znać, jak dotrze, Weronika. O, oczywiście, zaraz do ciebie napiszę. Prawdopodobnie już ci napisałam nawet. O, okej. Okay. Kyungsoo. Jakie to słodkie. Dzień dobry, Kyungsoo. Ale jestem szczęśliwa, że mam go w końcu. Nie mam tego albumu, co prawda, ale kartę mogę mieć, prawda? Proszę bardzo. O, to taki Kyungsoo. A, jaki piękny. A, cudowny. Dobra. Okej. Ile okruszków. Okej. Drugi raz od tej samej dziewczyny. Więc tak, ogólnie tutaj jest naklejka. Sama ją przykleiłam ze względu na to, że tutaj był jej adres. A tak nie powinno być. W sensie powinno, nie powinno. Zasłaniamy adres, tak? Nic tutaj. Internet rządzi się swoimi prawami. Otwieraj delikatnie. Co to znaczy otwieraj delikatnie? A, boję się. Okej. Dobra. Stretch. Dobra, lecimy. Na, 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 na. Ogólnie zaczęłam słuchać jednego zespołu żeńskiego. Weekly. I ich dwie piosenki After School oraz Tag Me? Małpa Mi? W ogóle tak mi siedzą w głowie non-stop. Okej, dobra. Tutaj mamy. Okej. Okay. O, o, o. Tu jest tasiemka. Dobra, tutaj możemy odkleić. O, proszę bardzo. Tutaj też odkleimy. O. Jak człowiek chce, to potrafi. W ogóle jaka ładna tasiemka. Teraz inna była. Uwaga. Jaki ten. Dziękuję za zakup. O! Chan, super, widać twój tyłek. Czy mógłbyś? Zostaw Kyungsoo! Zostaw Kyungsoo! To jest oryginalna karta. Proszę zobaczyć, jaka wielka kicia. O, o, gryzoń się znalazł. Gryzoń się znalazł. O, jakie to słodkie.
O, przeurocze. Proszę, proszę bardzo, miłość mojego życia, Kyungsoo. Czy, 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 Chan, czy mógłbyś zostawić e, oficjalne karty? Błagam cię. Kocie jeden, zostaw mi je w spokoju. Nie wolno, to jest pani. O, proszę bardzo. Piękne. A tutaj mamy oryginalną miłość mojego życia. Opa. A. Nie śpieszę się, także możemy sobie otworzyć na spokojnie. O. Tarara. O, w ogóle jakie fajne karteczki, to jest taka lama malutka. I kaktusik. A wszyscy wiemy, że kaktusik to znak Kyungsoo. A, a. U, u. Tararara. I proszę bardzo. Mamy Kyungsoo z The, The Ko Ko Bop. Proszę bardzo, Ko Ko Bop. Chan, znowu jesteś widoczny, chłopie. Jaki piękny, o mój Boże. Śliczne. Śliczne, śliczne. Dobrze. Odkładamy. Chan, czy mógłbyś? Chan. Hopsia. I lecimy z kolejnym. Na to w ogóle bardzo długo czekałam, bo Poczta Polska ani mnie, ani tej dziewczyny, od której to kupiłam, zupełnie nas nie lubi. Także o. Nie, nie, nie wiem, o co im chodziło, ale zanim to doszło, to masakra jakaś. O, co zaraz zerkniemy. Najpierw o. Żyt. Żyt. <laughs> I i Pam! Czy rzuciłam to w kota? Nie ukrywam, owszem. Ale zasługuje on. Bo jakiś czas temu przez tego potworka. Dzień dobry panom. W każdym razie przez Chana ostatnio miałam zniszczonego laptopa, także no. Tak, tak wygląda moje życie. O, tu mam dwie karty. Obydwie oryginalne.
Zawsze zapominam, że karty z Army Bomb, one są tak ogromne. Ale trudno. Proszę bardzo. Najpierw Namjoon. Druga miłość mojego życia. Proszę bardzo. R M. A. Jezu, czy możemy, możemy się skupić tutaj? Halo, czy możemy? Proszę bardzo, Namjoon. Pięknie. I Jin. O mój Boże, jaka jestem zadowolona. No. Tutaj niby mam malutkie wgniecenie, ale praktycznie go nie widać, także jest wszystko ok. Piękne. Freebies! Let's see. Hej, mam nadzieję, że Jin i Namjoon doszli cali i zdrowi. Da znać, jak będą u ciebie. Sara. O, Namjoon! Freebies! Uuu. Changa i... O Jezu, Erik Nam. Kto nie zna Erika? Wszyscy znają Erika. Pięknie. A. Dobrze. A ja zerknę na to później. Ale bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Chan, widać twój tyłek znowu. Opie. Opie, a kysz. Oj, boj, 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 boj. Opsia. Mamy też to. Ale ogromna koperta na malutką kartę. Oj, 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 oj. O, dziękuję za zakup i życzę miłego dnia. O Jezu. Uuu, czarna porzeczka agres wiśnia. Zrobię ją sobie później. Super. I tutaj mamy pięknego Kyungsoo. Dum, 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 dum. Widzę, że top loader używany milion razy, tak samo jak i u mnie moje top loader. W ogóle ja wyszłam, nie mam już żadnych. Więc no. Ach. Lotto. Ach. Kolekcja mojego Kyungsoo rośnie, rośnie w końcu. Piękny. Super, super. I ostatnie jest to karta i pocztówka. Wymieniłam się z moją kumpelą, Agatką, moją, moją malutką kluseczką. Taką tyci, tyci, tyci. Uuu. Opiekuj się dobrze Namjoon, Namjoonami, Namjoonami. Czy Namjoonami, Namjoonami. Oni cię kochają the way you are. Pokazuję ci moje Namjoonowe szczęście, przekazuję ci moje Namjoonowe szczęście, niech nasze klątwy dobiegną końca. Agatka, aka Kluska. Pozdrowienia dla Chana, uściskaj go ode mnie. Oczywiście, Agatko, że to zrobię. No.
On i tak dostaje za dużo miłości za swoje zachowanie. No ale trudno. Niech mu będzie tak, jak jest. Więc tak. Agatce oddałam moją pocztówkę z Taehyungiem. W końcu się jej pozbyłam. Po latach. Oraz oddałam jej mojego Yoongiego. O, mojego Yoongiego z tej wersji. A ona dała mi mu Namjoona. Ojejku, piękny. Piękny. I mamy tu Namjoona. Ach, w końcu. Muszę jeszcze Jina seskołować. I naklejka Jina. Zobaczcie, jakie piękne. Dobra, zatrzymam. I to by było sobie na tyle. Przede mną jest e, Namjoon, Namjoon, Jin, Kyungsoo, Namjoon, Namjoon. Jest, są to karty zakupione, jak i wymienione, także to by było na tyle. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Cześć.